Za drzwiami odbywają się warsztaty dla pracowników szkół, a właściwie głównie stołówek szkolnych i przedszkolnych. I te warsztaty dotyczą niezwykle ważnego tematu, który jest jednym z tematów, które poruszamy w ramach Jadalnego Krakowa, czyli tematu niemarnowania żywności. To jest skala, która przeraża. Nie będziemy tutaj mówić liczbami, ale zwłaszcza w placówkach szkolnych i przedszkolnych tego jedzenia wyrzucamy codziennie ogrom. No i dzisiaj dzięki współpracy z firmą Venturis Horeca i Winiary udało nam się takie bezpłatne szkolenie dla intendentów, pracowników kuchni zorganizować. Mamy ponad pięćdziesiąt osób, więc zainteresowanie było naprawdę duże. I z tego, co słyszałam już w trakcie przedstawiania się pracowników tych placówek, to rzeczywiście tych problemów jest trochę, ale główny problem jest taki, że no, nie potrafimy chyba do końca jeszcze dopasować tego, co serwujemy, do gustów dzieciaków. Jak temu przeciwdziałać, w jaki sposób poradzić sobie z tym problemem, będzie mówił dzisiaj pan Tomasz Szuba z firmy Venturis Horeca. Bardzo mnie cieszy, że ten temat w końcu się pojawił i że udało nam się takie szkolenie zorganizować. Mam nadzieję, że wkrótce będzie on poszerzany również o inne placówki, bo od momentu de facto, kiedy przestaliśmy gotować w szkołach i w przedszkolach, bo w wielu przypadkach po prywatyzacji tak się zadziało, to rodzice i szkoły przestały też w pewnym sensie kontrolować to, jakie te posiłki są i jaka jest skala tego marnotrawstwa i też mają mniejszy wpływ na to.